Marionerw to jeden dom, nikt nas tu nie złamie.
Wspólny głos, jedna krew, jedna droga na zawsze.
Z podziemia po szczyty, wciąż idziemy bez strachu.
Label żyje w nas i nie zgaśnie w tym rapie.
Marionerw to rodzina, a nie zwykły label, ziom. Zawsze razem jak bracia i siostry, a nie sprzedawczyki. Byłem przez cweli na komendzie, na nikogo się nie sprzedałem. Nie byłeś na komendzie, no ciekawe, bo co innego mówi branża i ziomki.
Maska na twarzy, a w środku lojalność, wakacje i bloki, w tym czuję normalność. Nie kupisz nas hajsem, nie kupisz nas fejmem, Marionerw to wolność, wiesz, że lecę z sercem.
Za mikrofonem robię cuda. W studiu magia, brzmienie z ulic, a nie kurwa reklama. Każdy mój wers to jest cegła w tym domu. Marionerw, prawda, tu nie ma złomu.
Nie dam się sprzedać, bo wiem, kim jestem. Marionerw to rodzina i stoję tu z sercem. Każdy wers jak płomień, każdy wers jak sztorm, ja i moi bracia zawsze mamy wspólny front.
Mówili, że bez autotune nie damy rady. Ale brzmimy mocniej niż te major składy. Z klasy, z bloków ziomek, mamy plan. Marionerw to życie, a nie tani kram.
Marionerw to jeden dom, nikt nas tu nie złamie.
Wspólny głos, jedna krew, jedna droga na zawsze.
Z podziemia po szczyty, wciąż idziemy bez strachu.
Label żyje w nas i nie zgaśnie w tym rapie.
Sleepless Beats.